Maszyny firmy McHale stworzone na wymagającej irlandzkiej ziemi znane są na całym świecie ze swojej wytrzymałości, niezawodności, innowacyjności i wysokiej jakości. Kilka lat temu firma McHale wprowadziła na rynek zintegrowaną, zaawansowaną prasowijarkę McHale Fusion. Maszyna McHale Fusion odniosła ogromny sukces i stworzyła front do budowy zaawansowanych zmienno- i stałokomorowych pras rolujących. Po stworzeniu kilku modeli pras stałokomorowych projektanci McHale rozpoczęli pracę nad budową pras zmiennokomorowych. Po wielu latach prac, testowania i udoskonalania zaprezentowano model prasy zmiennokomorowej McHale V sześćset sześćdziesiąt. Model V sześćset sześćdziesiąt wyposażony został w przekładnię główną z napędem rozdzielającym moc. Przekładnia zapewnia optymalną dystrybucję mocy w całej maszynie. Lewa strona służy do napędu walców, podczas gdy podbieracz i zespół tnący napędzane są przez stronę prawą. Materiał żniwny zbierany jest przez podbieracz o szerokości dwóch metrów. Wałek wyrównujący nierówności pokosu poprawia przepływ materiału żniwnego i zmniejsza ryzyko blokad. Podbieracz ma wbudowane boczne ślimakowe przenośniki pokosu, które wprowadzają materiał do kanału zespołu docinającego. Standardowy zespół docinający tej maszyny składa się z piętnastu noży oraz wytrzymałego rotora. Noże można opuścić lub podnieść z kabiny ciągnika, pozwalając maszynie na produkowanie pociętych lub niepociętych bel w zależności od potrzeb. Długość cięcia może zostać zwiększona poprzez usunięcie kilku noży z zespołu docinającego. Przy pracy z aktywnymi piętnastoma nożami można osiągnąć sześćdziesiąt pięć milimetrów teoretycznej długości cięcia. Warunki procesu prasowania nie zawsze są idealne. Czasem pojawić się może nierówny pokos, którego zebranie może doprowadzić do zablokowania maszyny. Prasa McHale V sześćset sześćdziesiąt jest wyposażona w ochronę głównego łańcucha napędowego w postaci sprzęgła ślizgowego na wałku odbioru mocy. Kiedy wystąpi blokada, dźwięk sprzęgła ślizgowego ostrzega operatora, który może hydraulicznie obniżyć podłogę z kabiny ciągnika i szybko zlikwidować zator. Następnie podłogę można ustawić w pozycji roboczej i powrócić do prasowania. W zależności od wymagań użytkownika i stanu materiału żniwnego gęstość beli można odpowiednio dostosować z poziomu komputera sterującego. Kiedy komora jest już pełna, komputer poinformuje dźwiękiem operatora o konieczności zatrzymania maszyny celem aplikacji siatki. Gdy siatka jest podawana, rurki aparatu napinającego pochylą się do przodu, co pozwala na swobodne dotarcie siatki do komory. Po tym jak siatka zostanie wciągnięta do komory, rurki napinające odchylają się do tyłu, powodując odpowiednie naciągnięcie siatki. Pozwala to na otrzymanie zbitej, nierozprężonej beli oraz maksymalne wykorzystanie każdego metra siatki.
W komorze prasującej modelu V sześćset sześćdziesiąt zastosowano trzy wytrzymałe pasy bezkońcowe. Odporne na zużycie pasy są dodatkowo wzmacniane materiałem syntetycznym. Prasa rolująca V sześćset sześćdziesiąt może wyprodukować belę o średnicy od zero przecinek siedem metra do jeden przecinek sześćdziesiąt osiem metra. Komora prasująca prasy McHale V sześćset sześćdziesiąt posiada podwójny napęd. W trudnych warunkach, jak na przykład mokra, ciężka trawa, gdy napęd podstawowy zacznie się ślizgać, załączony zostanie napęd dodatkowy, który wspomaga pracę pasów. Tylna klapa w prasie V sześćset sześćdziesiąt wyposażona jest w zestaw mechanicznych zamków, które utrzymują komorę bezpiecznie zamkniętą. W momencie zwolnienia zamków komora otwiera się, wyrzucając gotową belę. Smar jest dostarczany do głównych łożysk przez bloki smarujące, które skupiają kalamytki w jednym miejscu. Łożyska, które są smarowane. Łożyska komory prasy po stronie napędu, łożyska komory prasy po stronie nienapędowej, łożyska rotora po stronie napędu i przeciwnej, przekładnia napędu podbieracza. System podawania oleju w modelu V sześćset sześćdziesiąt jest napędzany ze skrzyni przekładniowej. Od razu po uruchomieniu wałka odbioru mocy maszyna zaczyna smarować łańcuchy napędowe. W maszynie smarowane są łańcuchy komory po stronie napędu, łańcuchy podbieracza, łańcuch rotora, prowadnicę rolek podbieracza. Maszyna obsługiwana jest przy użyciu terminala nadzorującego mocowanego w kabinie ciągnika. Panel ten pozwala ustawić z kabiny ciągnika następujące funkcje. Maszyna McHale V sześćset sześćdziesiąt została zaprojektowana i skonstruowana według najwyższych standardów. Wytrzymałość, niezawodność oraz zdolność łatwego dostosowania zapewniają spełnienie wszelkich wymagań użytkownika tej maszyny.